Hejka kochani, pewnie się zdziwiliście, dlaczego ja mam samą głowę. Otóż ta gra polega na tym, że trzeba właśnie tutaj mamy różne przeszkody. Ta gra polega na tym, że trzeba, tutaj na samym początku zgubiliście swoje ciało i musicie je odnaleźć. No, że po całej mapie jest rozrzucone, jak to się mówi? Porozrzucane są wasze części ciała i ja mam dlatego tylko głowę. No i nie dość, że trzeba znaleźć swoje części ciała, to jeszcze będą przeszkody, takie jak tsunami, tornado i inne. Więc subskrybujcie, łapkujcie, żeby na odcinku udało nam się zebrać całe moje ciało, bo widzę, że tam ktoś już padł. Wiem, że długo nie nagrywałam, ale no macie... Ostatni odcinek jest z Brookhaven, z najnowszego update'u, gdzie pokazywałam właśnie straż pożarną, bo Brookhaven się powiększa naprawdę. Jeśli chcielibyście takie właśnie więcej odcinków z takich map, na przykład jak gram w obby albo coś innego, w takie różne głupie i niegłupie mapki, to dajcie znać w komentarzu, łapkujcie i subskrybujcie. Dajcie znać, czy właśnie byście chcieli taką serię, a ja muszę zbierać różne właśnie nogi, ręce. Mam tutaj nogę, ale to jest od tej pani, więc byle jakie tutaj mam zbierać, byle powstał mi cały ludzik. Ja to lubię bardzo tą grę i widzę, że tutaj mamy moje torso. Znalazłam pierwszą część mojego ciała. Mogą też być wszędzie, mogą być, nie wiem, tutaj gdzieś, gdzie ta babka przyszła. O, proszę bardzo, ona już znalazła, a ja nie znalazłam. Ej, to jest moje przecież. Moja ręka. O, prawa ręka. Mamy już rękę i torso, czyli brzuch. Może to być wszędzie. Szkoda, że tu nie mogę włączyć kamerki w ogóle. Czy mogę tak, ale to mi nic nie da. Idziemy może tam do tego labiryntu, czy co to, nie wiem, co to jest w ogóle. Czy tam się da wejść? Oni pomyśleli o tym, że chyba nie da się. Ej, da się tu, aha, no. Zagraj, zagraj, przekładanie. Ej, to mi założyło przed chwilą. Wyposażyć przez... Nie chcę tego. Co ja mam robić? Grać w kółko krzyżyk, czy jak? Zagraj, no ja chcę zagrać. Symulator cięcia trawy, to nie chcę, to będzie na kolejnym odcinku.
No ale co tu się robi? Mam w kółko i krzyżyk grać? Dobra, nie wiem. I spadamy stąd, bo ja jeszcze jedna noga mi brakuje. A do mojego ciała brakuje mi tylko jednej ręki i dwóch nóg. Co to jest? Właściwa noga. <gasps> Mam całe ciało. Mam całe ciało, ale niestety nie moje, więc no musimy teraz szukać moich rąk i nóg. Mamy jedną rękę i torso. To może być wszędzie, normalnie wszędzie. Dobra. Gdzie to może? Może pod wodą jeszcze będzie. Pod wodą jest też dużo. Czy tutaj też jest? Tutaj jest jakaś głowa. Bo mi się nie wyświetla nazwy. Tutaj nie ma nic. Tutaj jest jakaś lewa noga. Tutaj też coś jest chyba, nie wiem. Idziemy pod wodę, bo tutaj jest podwodny... Czemu tu się nie da wpływ? O, dobra, tu jest podwodny świat. Więc tu też może być jakaś część. Więc najpierw idziemy... Ja tą mapkę znam, więc dlatego ja wam tak szybko mówię. Dobra, idziemy tutaj to... A to? Tutaj nie ma. Zaraz może idziemy na ten kamień? Nie ma. Ostrzeżenie, nadchodzi tsunami. Widzicie, a ja jestem pod wodą, czyli jestem bezpieczna. Tak, jestem bezpieczna, bo jestem pod wodą. A tego nie pomyśleli, co nie? Więc teraz jestem bezpieczna i sobie spokojnie wypływam. Widzę, że tu są Polacy, bo tu Afryki 10, 56, 10, chodź, chodź, pisał. Czy tsunami się już skończyło? Czy ja mogę być wolna? Skończyło się. Tak, skończyło się, więc <laughs> ja nie wiem, gdzie mogą być moje części ciała, ale pójdziemy tam, bo ich jest naprawdę dużo. Duża jest mapka. I też właśnie ciężko to znaleźć. Możemy iść na górę. I możemy tu... O, co to jest? Lewa noga jakaś. Możemy iść tu. <gasps> Idziemy na domki. Tu jest taki creepy domek, ale ja mam nadzieję, że nie będziecie się bać. Dobra, jeden domek. W jednym domku może być... O, tutaj jest jakiś torso. Mogą być kilkanaście tych takich części ciała. O, tutaj coś jest w wannie nawet. W łóżku. O, jaka ta pościel. Nie wiedziałam w ogóle, co to jest. Tutaj nic nie ma, ja tak jak zwykle. Więc idziemy do drugiego domku. Tu nic nie ma. Idziemy do drugiego domku, który jest taki duży. O, tutaj jest wejście, zapomniałam. Otwarte, dziwne. Dobra, idziemy tutaj przeszukać. Nie ma. Może to być wszędzie. Nie idzie otwierać, więc no. A tutaj jest w łazience, nie ma.
Więc teraz idziemy na górę i idziemy poszukać. A ja jestem z jedną nogą, zapomniałam. I czy tutaj nie ma nic, nie ma nic, nie ma. O, tutaj jest jakaś noga. Ej, nie, bo ja cały czas z jedną nogą chodzę. Ale no co mi to da? No, wymieniłam po prostu. Dobra, i teraz idziemy do drugiego pokoju. Ej, nie gadajcie, że tu nie ma żadnych moich części ciała. Nie ma. O nie. Musimy iść do następnego domu? Tak. Dobra, więc... Ej, co? Aha, nie. Dobra. Jesteśmy nadal z jedną nogą, więc dajcie dla mnie łapkę do góry, bo no naprawdę potrzebuję. Teraz idziemy do tego creepy domu. Tam jest... To nie jest taki jak na Halloween na Bear Avenue, ale na Bear Avenue wam nie pokazywałam, ale mam nadzieję, że to jeszcze jest chatka Mikołaja. Tam niedawno... No, nie, jak to powiedzieć? Pójdziemy tam. Więc... No, tu można się położyć w ogóle. Pójdziemy tam za niedługo, więc szykujcie się do chatki Mikołaja, jak tylko jest. Ja będę obserwować, czy jest, czy nie ma. Ostrzeżenie, nadchodzi Blizzard. Nie wiem, co to jest, ale schowam się w domku jak najwyżej. A może za schody, albo dobra, najwyżej. Chcę zobaczyć, co to jest. Czy to tu też dojdzie? Nie wiem w ogóle co... <gasps> To chyba jest jakiś taki wielki... Nie wiem. Nie wiem, ale ja stąd idę. Bo ja nie wiem, co tam jest na dworze. Ja sobie idę po prostu. W ogóle tu jest taka muzyka, że normalnie creepy. Dobra, idę tutaj, tutaj, tutaj. Nie wiem, co to jest ten Blizzard, czy jak to się nazywa. Dzień dobry. Tam jest pana torso. Proszę iść tutaj za mną. Się mnie nie posłuchał, super. Dobra, szukamy, my to będziemy szukać normalnie. Może tam być na moście. Ja już to 9 minut ten nagrywam i no...
Nie umiem znaleźć moich części ciała. Idziemy sobie po schodkach, bo tu są schodki, prawda? Są schodki. Idziemy sobie po schodkach na górę. Tutaj schodki. Sigma idzie za mną normalnie. Nie, spadłam! Tu też coś jest. Ej, tu jest jakaś noga. No to dobrze, że ona się nazywa Sigma, bo na mnie zaczekała. Ej, jaka Sigmonia fajna. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jakby co, to zrobię przerwę, bo normalnie nie umiem znaleźć. Nie, tu nic nie będzie mojego. Bank. Chyba że tu, ale tu coś jest, nie. To jest jakaś lina. W ogóle jej tu wcześniej nie było. Tu, czy to jest moje? Nie. Jedę zjechać po tej linie. O, ja chcę po tej linie zjechać. Ui. Widzowie, bo jest problem. Ja stąd zleciałam, nie, i tam w takim zakamarku się pojawiłam. Muszę jeszcze raz tam włazić. Ja już to miałam tam, ale muszę jeszcze raz tam wejść. Więc to mi zajmie chwilę i jak cokolwiek znajdę mojego, to wam pokażę, bo to mi kilka minut zajmie. Nawet i chyba kilkanaście. Więc za... nie wiem. No za chwilę w każdym razie się widzimy. Widzowie, udało się, znalazłam jedną moją nogę, ale co z drugą nie wiem, bo tyle szukałam, że chyba, znaczy ja nie mogę się poddać, ale ja nie wiem, ile ten odcinek już trwa, więc jak będzie za długo, to przepraszam was, nie musicie do końca oglądać, bo no ja tak nie umiem szukać, a no nie wiem, gdzie to może jeszcze być. Jeszcze raz sprawdzimy, może tu, może w iglo będzie, bo tu poszliśmy i nie sprawdziliśmy w iglo. Może tu coś jest? Nie, tutaj nie ma. Idziemy do iglo. Coś mi świta, że tam będzie. Tu nie ma. Zawsze coś było. Tu nie ma. Tu w iglo nie ma. Że na iglo być. O, tutaj jest, ale nie moje. No, ja chcę stąd wyjść. O, nie mogę. No, o. Może być też na, ale nie ma. Więc no, widzowie. Ja nie wiem, ile ten odcinek już trwa, ale widzę moją część ciała. Nie wiem, czy to jest moja, czy nie, ale widzę ją.
To nie moje, serio. Nie no, ja się muszę podać, widzowie. Nie mam jednej ręki, nie mam jednej nogi. Może jeszcze zdążę. Ostrzeżenie, nadchodzi tsunami, szybko na iglo. Znaczy, tutaj musimy do iglo iść. Więc ja już przeżyję to tsunami, ale będziecie mieli part 2, jak właśnie znajduję wszystkie moje części. Jak ta gra się nazywa, też żebyście wy mogli też zagrać, to link, nie link, nazwę macie w opisie, więc my się widzimy w part 2 i w innych odcinkach. W tym odcinku to na tyle. Subskrybujcie, łapkujcie. Pa!